Dzień dobry moi drodzy, witam Was Shark Trader w dniu dzisiejszym z nową, świeżą analizą. Dzisiaj będzie euro-jen. Euro-jen, bardzo się cieszę, że robię euro-jena, ponieważ w końcu będę mógł się rozliczyć z analizy, uwaga, sprzed 2 lat. Tak, dobrze, nie przesłyszeliście się. Prawie 2 lata temu, bez 2 tygodni robiłem analizę euro-jena i tak trzymam ten szablon aż do dzisiaj, żeby się z tego rozliczyć, ponieważ moją cechą charakterystyczną jest to, że ja rozliczam się absolutnie ze wszystkich swoich analiz. W przypadku tej analizy zrobionej w maju 2022 mówiłem o dwóch ruchach. Najpierw, że będzie do góry i był 250 pipsów, potem, że będzie w dół i w dół był również 250 pipsów. Ale czy zaliczę tą analizę do udanych? Nie zaliczę, ponieważ mimo że kierunek przewidziałem dobry, to zasięgi i precyzja nie były takie, jak powinny być. Najpierw był spory przejazd w dół na eurojenie, a spadki nie dotarły do poziomów, które wyznaczałem, ponieważ spodziewałem się spadku głębszego w dół z zasięgu tego RGR. Tak więc dwa piękne ruchy, aczkolwiek analiza oficjalnie uznaje za nieudaną. Przechodzimy teraz do świeżutkiego szablonu eurojena, na którym Wam powiem, co według mnie się tutaj będzie działo. Dwa słowa dotyczące komentarza Dietera Number One FX z jednego z ostatnich filmów. Lekarstwem na cierpliwość i dyscyplinę jest zakodowanie automatu. Dieterze, oczywiście zakodowanie automatu bardzo dużo problemów rozwiązuje, ale nie jest według mnie lekarstwem na cierpliwość i dyscyplinę. Częściowo może tak, ale to, że ten automat będzie, nie sprawi, że my staniemy się cierpliwi i że my staniemy się zdyscyplinowani. W skrajnym przypadku, nawet mając zakodowany automat, ktoś i tak będzie mógł ingerować i jeżeli automat będzie robił swoje, to będzie mógł ingerować i zmieniać jego poczynania. Tak więc częściowo się z Tobą zgadzam, ale Ale myślę, że w tej kwestii, do której się odnosisz pod tym moim filmem, chodziło o to, jak zbudować cierpliwość i dyscyplinę w samym sobie. Tak więc <clears throat> tak wygląda moje spojrzenie na cierpliwość i dyscyplinę. Moi drodzy, jeżeli chodzi o eurojena, zanosi się na bardzo, bardzo fajny setup. A mianowicie widzicie tutaj już harmonika, to jest motyl, motyl wzrostowy, przepraszam, spadkowy. On idzie do góry, ale nie jest motylem wzrostowym. I on już jest w 161%. Czy to, że jest w 161%, czyli właśnie w swoim punkcie D, jest dobrym pomysłem do tego, żeby otwierać pozycję? Oczywiście, że nie. Ale w ogóle sam fakt wystąpienia motyla w trendzie i że dojdzie do swojego punktu zwrotnego, nie jest wystarczającym poziomem do handlowania na niego. Natomiast ja Wam chcę coś jeszcze pokazać. Idziemy sobie na D1 i zobaczcie, tutaj na D1 czai nam się jeszcze jedna rzecz. Motyl, kolejny motyl. Zmierzymy sobie tego motyla. Tamten był niebieski, więc niebieskie FIBO. Ten jest żółty, więc FIBO zrobimy żółte. O, i zobaczcie, co się dzieje. Ten motyl żółty, swój drugi punkt, przepraszam, pierwszy punkt zwrotny ma na 127%. I gdzie to jest? Tu. Dokładnie 35 pipsów od 161% tego mniejszego motyla z H4. Takie zgęszczenie dwóch poziomów FIBO, dwóch motyli z dwóch różnych fal może dać bardzo ładny ruch. <clears throat> Dlatego zaznaczamy sobie tutaj poziom numer 1. Potencjalny poziom, w którym nie należy handlować w dół, tylko poziom, w którym należy znaleźć sygnał, formację, która nam powie, że ten poziom będzie respektowany. David Preciront albo David Preciront, nie wiem, jak to się czyta. Kolego Davidzie, zapytałeś mnie, czy mogę polecić jakąś książkę, stronę z falami Elliotta, z czego się uczyłem. No niestety polecić nie mogę, ponieważ żadnej książki w tej dziedzinie nie przeczytałem. Może Wam się to wydawać dziwne. Natomiast uczyłem się z bardzo wielu różnych źródeł, w dużej mierze sam, a trochę od różnych osób, więc jakby no nie jestem w stanie <clears throat> tak odpowiedzialnie i wiarygodnie polecić jakiejś konkretnej pozycji.
I to jest, moi drodzy, jeden poziom. Gdyby ten poziom nie zareagował, to mam dla Was drugi poziom, zapasowy, awaryjny. Ja bardzo często w analizach robię właśnie awaryjne poziomy. Nie w każdej, ale akurat w tej jak najbardziej pasuje. Nieco wyżej. No, nieco to jest, bym powiedział, bardzo dużo, 250 pipsów. Natomiast nieco wyżej jest bardzo ważny poziom tutaj. I to jest 100, praktycznie 70, 169 950. W tym miejscu jest poziom 144 żółty, tego żółtego motyla. Motyle czasami, rzadko, ale zdarza się, że reagują na 144. Dlaczego w tym konkretnym wypadku ten konkretny poziom i ten żółty 144 uważam za dobry? Przechodzimy na interwał miesięczny i zobaczcie, ten żółty poziom to jest szczyt z lipca 2008 roku. Nie wyobrażam sobie sytuacji, żeby przy takim szczycie nie było chociaż jakiejś drobnej reakcji. Drobnej oczywiście w kontekście miesięcznym, czyli de facto dużej. W każdym razie przyznam Wam się szczerze, ja dużo bardziej celuję w układ tych dwóch harmoników i te dwa harmoniki myślę, że przy odpowiedniej właśnie ładnej reakcji mogą dać ładną korektę tego impulsu. Dokąd to może dojść? O tym za momencik, ponieważ Michał Bachosz, euro, dolar. Euro, dolar. Zapytałeś, Michale, dokładnie podałeś poziomy, za co bardzo Ci dziękuję i bardzo Cię cenię, bo właśnie o to Was bardzo często proszę w komentarzach. Jak zadajecie konkretne pytanie, dawajcie konkretne informacje, w którą stronę harmonik, na jakim poziomie X i tak dalej, i tak dalej. Ty zapytałeś o euro, dolara, o RGR. To jest to RGR, które z Twoich namiarów wychwyciłem. I czy to jest dobre RGR? Nie jest dobre. Po pierwsze, jedna rzecz mi się tu nie podoba. 1.11 napisałeś G. U mnie G jest na potencjalnie 1.11 385. No ale okej, może zaokrągliłeś. Wygląda to na RGR, natomiast tu jest jedno ale. To nie może być RGR. Czemu? Ponieważ RGR jest formacją odwracającą ruch. Co to znaczy? Skoro ma odwracać ruch, ma odwracać trend, to musi być najwyższą formacją w danym trendzie, a nie jest tutaj. Zobacz, trend rozpoczął się tutaj i co najwyżej, gdybyśmy już mieli rozmawiać o RGR, to moglibyśmy to w ten sposób tutaj zrobić. O. I to już byłoby RGR. Czemu? Bo głowa musi być najwyższym punktem ruchu, który formacja RGR odwraca. Tak więc tu taka drobna dygresja, drobne upomnienie Cię w kwestii wyznaczania tego RGR-a. Ok, moi drodzy, euro-jen. Dokąd euro-jen, jeżeli zareaguje tu, może spaść? Pierwszy, najładniejszy, najpiękniejszy i najfajniejszy poziom znajduje się tutaj. Czemu? Ano temu, moi drodzy, że mamy tutaj multilevel raz, dwa, trzy, cztery, pięć plus strefę XB motyla plus, teraz już możemy to zabrać, <clears throat> plus 50% ramienia CD. Zaznaczam to jako strefę. OK. Ile tu mamy do zgarnięcia? No tutaj jest, moi drodzy, 200 pipsów. 200 pipsów. Pytanie, czy może to spaść niżej? Czy może to spaść na przykład do tego multilevelu tutaj? Pokażę Wam ten drugi, tego żółtego motyla. Może. Dlaczego? Ponieważ w tym miejscu wypada również właśnie 127% tego motyla, a tym samym może to być korekta nie tylko taka malutka, ale korygująca właśnie to ramię CD. I dlatego zaznaczam również drugi poziom w tym miejscu. Jaką bylibyśmy w stanie reakcję tutaj złapać, moi drodzy? Tutaj jest 35. Robimy 50. 50 pipsów. Jeżeli uda się znaleźć reakcję 50-pipsową, tu mamy 200, to jest 4R. 4R, jeżeli zaryzykujemy, moi drodzy, 3%, to daje nam 12% zysku. Jeżeli cena spadłaby i skorygowała żółtego motyla, to mielibyśmy 340. Zaokrąglamy do 300. To nam daje, momencik, 6R 18% przy 3% ryzyku. Setupik ładny? Ładny, bardzo ładny. Tak więc, tak, moi drodzy, wygląda euro-jen według mnie na najbliższy czas. Jeszcze jedną rzecz chciałem się tutaj odnieść do komentarza Appalachiana Moonshinera. To był komentarz, pytanie w zasadzie a propos GBP CADA. Napisałeś tutaj, że przy ostatnim filmie, właśnie przy tych wielkich spadkach, że a propos cnót, to GBP CAD testuje teraz te cnoty. No nie do końca. Znaczy, ja nie wiem, czy ja dobrze rozumiem twój komentarz i czy dobrze to interpretuję, ale że właśnie tutaj ten GBP CAD testuje cierpliwość, że musimy wytrzymać ten spadek, aż pójdzie do góry. No nie, ponieważ przede wszystkim pierwszy poziom zareagował bardzo ładnie i pod taką reakcją, szczególnie, już nie mówię tylko w pierwszym momencie, ale w momencie, kiedy już poszło mocno do góry, to bezwzględnie A, należało się tutaj stop loss, B, należało się zabezpieczenie pozycji. Więc z tej pozycji nie dało się wyjść na minus. Znaczy, no dało się, ale przy jakby takim nieroztropnym, nierozważnym, nieprawidłowym postępowaniu. Natomiast tutaj, czy tutaj GBP CAD testował cierpliwość? No nie. Bo tutaj zupełnie nie było żadnej reakcji, więc tu nie należało w ogóle wchodzić. A w momencie, kiedy weszlibyśmy tutaj, w tą pozycję, to mówię, po 100 pipsach od wejścia, spokojnie, bezwzględnie pozycja powinna być zabezpieczona przynajmniej na break-even. Tak więc nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem twoją sugestię a propos w tym komentarzu, ale uznałem, że warto się odnieść do tego, żeby jakąś wartość moi widzowie i również ty, Apalachianie, żebyście wynieśli, jak właśnie tego typu sytuacje rozgrywać. Moi drodzy, dzięki wielkie za dzisiejszy film, za dzisiejszą uwagę. Ja już dzisiaj Eurojena kończę i słyszymy się przy kolejnym filmie. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, Shark.